Do przedszkola w Szymanowie uczęszcza dziewięcioro dzieci. Od września zostałoby tylko pięcioro. O możliwości zamknięcia placówki mówi się już od dłuższego czasu.
Już dwa lata temu sygnalizowaliśmy, że jeżeli ta frekwencja będzie się zmniejszała, no to do takiej sytuacji będzie musiało kiedyś dojść.
W ubiegłym tygodniu na spotkaniu z rodzicami ogłoszono, że gmina przymierza się do zakończenia działalności przedszkola już teraz. Po zebraniu decyzja jednak się zmieniła.
Po sugestiach rodziców i zapewnieniach rodziców, że tych dzieci chętnych jest bardzo dużo do zapisania w przyszłym, przyszłym roku szkolnym, postanowiliśmy swoją decyzję zmienić i zaraz po, po zebraniu jak gdyby podjęliśmy taką decyzję, że będziemy normalnie uruchamiać nabór, tak jak w każdym innym przedszkolu. Przedszkole to może być dwudziestoosobowe, to byłoby najlepsze rozwiązanie, aby był ten oddział optymalny. Jeżeli będzie tych dzieci troszeczkę mniej, no to też to jest sytuacja do przeanalizowania. Uczciwie powiem, żal dla nas byłby zamykać to przedszkole. Rozpoczynając pracę w urzędzie, gdy pojechałem pierwszy raz do tego przedszkola, mocno się przeraziłem, ono było w bardzo słabym stanie technicznym, brak placu zabaw, brak nawet takich podstawowych rzeczy jak ciepła woda, a w tym momencie to przedszkole już jest idealnie wyposażone, odnowione, nowy plac zabaw, także posiada wszystko, całą bazę, całą infrastrukturę.
Z ewidencji ludności wynika, że w Szymanowie jest około pięćdziesięcioro przedszkolaków. Większość jednak chodzi do przedszkoli w Rawiczu, zapewniających im ośmiogodzinną opiekę.
Na dzień dzisiejszy raczej nie przewidujemy wydłużenia godzin pracy przedszkola w Szymanowie. Dlaczego? Z bardzo prostego powodu. Organizacja takiego całodziennego pobytu dzieci w przedszkolu wiąże się z zupełnie przeorganizowaniem funkcjonowania przedszkola, wiąże się z potrzebą zapewnienia wyżywienia dzieci. To rodzi dodatkowe nakłady finansowe w postaci dostosowania pomieszczeń i zwiększenia też oczywiście kadry, zarówno pedagogicznej, jak i kadry obsługowej w przedszkolu. Tutaj mówiąc konkretnie o przedszkolu w Szymanowie, wiemy, że byłby to catering, więc w sumie opłaty takie miesięczne rodziców będą w ten sposób oscylowały w granicach trzystu złotych miesięcznie i myślę, że rodzice też powinni mieć tego świadomość.
W Szymanowie było prywatne przedszkole, które oferowało ośmiogodzinną opiekę, lecz nie utrzymało się.
Niestety no, to rozwiązanie nie przyjęło się na rynku. Przedszkole przez długi czas borykało się z niską liczbą dzieci i ta działalność w efekcie została po prostu zamknięta.
W razie gdyby nie było wielu chętnych do zapisania dzieci do szymanowskiego przedszkola, władze nie wykluczają jeszcze innego rozwiązania.
Mieszkańcy Szymanowa, zmobilizujcie się, aby tych dzieciaków w tej jednostce nie brakowało. Jeżeli by się nie udało takiej grupy zebrać, ja myślę, że nie mamy jakichś konkretnych planów. Najlepszym planem na to, aby w tym miejscu nadal funkcjonowało przedszkole, to nie wiem, być może jakaś osoba prywatna, bądź też rodzice by założyli stowarzyszenie, czy, czy ktokolwiek chciałby poprowadzić tą jednostkę. My jesteśmy w stanie przekazać ten obiekt osobom bądź też stowarzyszeniu, które chciałoby prowadzić w tym miejscu przedszkole.
W najbliższy czwartek odbędzie się kolejne spotkanie z mieszkańcami Szymanowa.